Z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z FIFA Mobile dwadzieścia dwa omówię Team of the Year Midfielders, czyli pomocników. Dostępni są już pomocnicy z drużyny roku, więc można ich odbierać. Oczywiście mamy na to tydzień, żeby zbierać skill game'y. No i teraz jest taka informacja dla Was, że później są obrońcy, no i później znowu będzie można zbierać punkty do napastników. Znowu za jeszcze następny tydzień będą oczywiście pomocnicy. Jeżeli będzie Wam brakować punktów, to polecam odebrać je w Starpassie. Na pewno tam będziecie mogli odebrać te punkty. Jeżeli ktoś potrzebuje bardzo punktów, no to może wydać gemy, ale nie polecam. Warto pozbierać z questów, czy też jeszcze posu-, poszukać w Starpassie. No i oprócz tego będą dostępne teraz karty walentynkowe, które można tylko wyłącznie w sklepie je odebrać. Też niestety paczki za gemy. I też jest nowa drużyna Team of the Week i też na końcu odcinka możemy otworzyć paczkę. My na początku teraz przejdziemy do toty Midfielder, czyli do pomocników, ponieważ tu mamy trzech starterów. Jest tutaj Kante, jest też Włoch, czyli mamy tutaj Jorginho, siedemdziesiąt sześć pace'a, tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć agility, sto sześć passing. Macie tutaj jego statystyki. I tutaj jak patrzyłem na Kante, to niestety widać tutaj, że dwa, dwie gwiazdki tu mam, y, sztuczek, więc to jest trochę mało. Pewnie jakby ktoś chciał go używać, to musiałby skill move jakiś dokupić za gemy. Więc no ja nie wiem, czy będę szedł w, w tego gracza. Na tego De Bruyne no trzeba najwięcej punktów wydać, czyli pięćset pięćdziesiąt. Tak się prezentują jego statystyki. A my teraz przejdźmy dalej do tych graczy, których możecie sobie odbierać za punkty i później, jeżeli macie wersję nominowaną, możecie odebrać tego gracza w ulepszonej wersji. Na przykład taki Bellingham osiemdziesiąt sześć pace'a ma w tej lepszej wersji. I tutaj poprawione statystyki. Jest też dostępny Pedri z Barcelony. Mamy też Diaza, który przeszedł ostatnio do Liverpoolu. Ok, i teraz pójdźmy dalej, zobaczmy z kolejnego zestawu pomocników. Mamy tutaj Barelle dziewięćdziesiąt, jeszcze jest Locatelli z Serie A. Mamy też Daniego Olmo, tu jest Bundesliga na Kanterze. Idąc dalej mamy już karty dziewięćdziesiąt dwa i tutaj jest Marcos Llorente.
Jest to zawodnik na prawej pomocy, no trochę dziwny wybór, no ale no cóż, można było go spotykać na różnych pozycjach, na prawej obronie czy też na środkowym pomocniku, ale tutaj E A dało mu kartę na prawej pomocy. Mamy tu Modricia, jest dostępny też Fabinho, tylko tutaj na S P D Holding, ciekawe rozwiązanie. Dobra, i mamy kolejne karty, dziewięćdziesiąt trzy, mamy tutaj Verrattiego, Casemiro, też nawet ciekawa karta, tylko wiadomo, mm, tutaj ma dziewięćdziesiąt dziewięć defending, dziewięćdziesiąt dziewięć physical, zobaczmy szczegółowo, osiemdziesiąt sprint speed, no nie za wysoko. Zobaczmy dalej, mamy tutaj Joshua Kimmich. Myślę, że na pewno od Casemiro będzie miał niektóre statystyki lepsze, ale to wy zdecydujecie, kogo zamierzacie zrobić. No dobra, tak więc ja zamierzam teraz dograć, e, ten mecz i później otworzymy karty tutaj z paczek. E, mam na myśli tutaj te, mm, toty token wydam, czyli będę tutaj te paczki otwierał, a może trafimy jakąś nominowaną wersję danej karty, to będziemy mogli ją zrobić. No dobra, ja na razie gram mecz i zaraz będziemy też otwierać paczki. A my będziemy mogli się teraz zmierzyć z Atletico Madryt. No dobra, i możemy startować. Zobaczmy, jak nam pójdzie w starciu z Atletico. No dobra. Mamy tutaj Kondogbie, ale tutaj już naciskany. Okej, mamy Lemara, już tutaj akcja Atletico idzie coraz bardziej do przodu, ale tym razem De Ligt ładnie to odebrał. W komentarzu też możecie napisać, kogo zamierzacie odebrać z pomocy, jeżeli idziecie w drużynę, to ty, tylko w pomocników. Jeżeli w kogoś innego idziecie, no to też możecie napisać. No i tu mamy niestety rzut rożny. Okej. I tu już y, niestety Reina nie przejmie piłki, ale teraz dopada Suarez. Teraz idziemy z kontrą. Bardzo dobre, ciekawe podanie do Wernera sam na sam. No i raczej to wykończymy. I mamy bramkę na jeden do zera.
No dobrze, w takim razie jak skończę mecz, myślę, że wtedy Wam pokażę, jak cały mecz się dokładnie skończył, czy wpadło jeszcze więcej goli. Dobrze, ja już tutaj skończyłem mecz, tutaj tylko strzeliłem drugą bramkę, więc tylko jedna bramka wpadła. I mamy tutaj Team of the Year token i będziemy otwierać te paczki z pomocnikami. Zobaczymy, czy kogoś trafimy, bo tutaj wiele osób też różnie tak trafia. Najczęściej trochę wpadało końców, ale zależy to też od szczęścia, czy trafimy jakiegoś gracza. Zobaczymy, są jakie procenty tutaj. pięć procent na bazową elitę, osiem procent na takiego zawodnika Toty Nomini. Zobaczymy, czy kogoś uda nam się trafić w tych kilku paczkach. Więc ja otwieram, pierwsza paka leci i mamy tylko monety, midpointy. Lećmy dalej. I mamy kolejną paczkę, znowu monety, no póki co bez zawodnika, ale jeszcze mamy kilka szans na to, żeby kogoś trafić, przynajmniej jeden zawodnik. Na razie znowu monety. Próbujemy dalej. I co my tu mamy? sto tysięcy monet. No póki co bez zawodnika nadal. Zobaczmy dalej. Znowu monety, więc no jest coraz ciężej. Mamy tylko jeszcze trzy paczki. Zobaczmy, czy teraz uda nam się trafić. I znowu monety, sto tysięcy monet. Chyba nam się nie uda nikogo trafić z toty. Bardzo szkoda, że tylko monety wpadają. No to jest trochę dziwne, przecież jest osiem procent na to. Zobaczmy, może ostatnia paczka, może teraz. No oczywiście, no ja tutaj nie miałem szczęścia, same monety tylko nam wpadły. Będę dalej zbierał te Team of the Year tokeny. Ja teraz przejdę do sklepu, ponieważ chciałem Wam jeszcze powiedzieć o tych Heartbreakerach, których możecie sobie zgarnąć. Są to walentynkowe paczki, czyli oczywiście cały event ten Heartbreaker opiera się na paczkach. Możecie tutaj darmową paczkę sobie otworzyć. Ja sobie ją teraz otworzę.
Ok, więc zobaczmy, co tu wpadnie. Mamy tutaj monety i tutaj miłosne listy. Ok. I zobaczmy, co dalej. Tutaj jest oferta z gemami, czyli możecie tutaj próbować trafić. Y, Tutaj mamy takich zawodników walentynkowych jak Nkunku, Tielemans, Ajorkę. Mamy też Khazriego osiemdziesiąt osiem. Mamy też Salemakersa Serie A. To jest kilka takich ciekawych kart. Jeżeli byście trafili, to fajnie umieścić do, je do składu. Przejdźmy dalej. Co my, my tu jeszcze mamy? Tutaj oferta niestety pay to win, bo mamy tutaj FIFA Pointsy, czyli można tu trafić Van Dijk'a dziewięćdziesiąt trzy. Jest mało szans na to, ale można próbować. No i na końcu tutaj drogi można jeszcze zgarnąć Fabiana, ale tyle gemów wydawać, więc ja bym w to nie szedł. No i oprócz tego przejdziemy sobie do Team of the Week, więc chciałem Wam tylko pokazać te paczki. Jeszcze tylko pokażę Wam wymianę. Jest dostępna wymiana o gracza Heartbreaker i tym graczem jest Angel Di Maria, gdzie musicie mieć trzech graczy walentynkowych osiemdziesiąt plus, czyli tutaj piętnaście elitek i trzeba mieć tych pięć miłosnych listów, żeby dokonać tej wymiany. Macie na to czternaście dni. Jeżeli ktoś chce odebrać Di Marię, to musi odbierać tych graczy Heartbreaker i też przygotować sporo elit. Więc tak to wygląda. I my teraz jeszcze przejdźmy do sklepu, żeby otworzyć jedną paczkę z Team of the Week. Pokażę Wam również drużynę. Więc my tutaj przechodzimy do zakładki Common. I tutaj jest oczywiście oferta za te punkty. Mamy tutaj Sadio Mane, który też akurat ostatnio grał na Pucharze Narodów Afryki. Dostał tutaj kartę. Mamy tutaj Andersona Taliskę, Danilo Pereira z P S G. Jest tutaj również Giroud i inne pozostałe karty, które też można dostać. No dobra. Zobaczmy, co w tej paczce będzie. Czy będzie znowu to karta siedemdziesiąt pięć plus? Zobaczmy. siedemdziesiąt trzy. Coraz gorzej mi w tym idzie. Nikogo z podstawowej jedenastki tutaj nie trafiliśmy. Szkoda.
No ale niestety, zobaczmy, co jeszcze mogę Wam tutaj pokazać, ale tu już mówiłem o tych paczkach Heartbreaker, więc będziemy powoli chyba kończyć ten materiał. Jeszcze przejdę do mojego składu. Tak on się teraz prezentuje i oczywiście w Team of the Year, jak będę szedł w pomoc, to na pewno tutaj środek pola ulegnie zmianie. Na pewno bym chciał tego Bellinghama z Toty. Jeszcze tylko możemy wejść na market, bo chciałbym zobaczyć, jak wyglądają ceny tych zawodników walentynkowych. Zobaczymy, kto jest najdroższy. Zobaczmy, no Van Dijk wiadomo osiem milionów, tutaj Nkunku cztery miliony trzysta. Mamy tutaj dalej Tielemansa. No i tak kosztują te karty walentynkowe. No jak ktoś nie chce otwierać paczek, no to może je kupić z rynku, ale musi liczyć się z tym, że musi wydać trochę monet. No dobra, w takim razie ja myślę, że będę kończył ten film. Jeszcze możecie zobaczyć jeszcze raz mój skład, więc kto jeszcze nie subskrybuje kanału, może to zrobić teraz. No i też wbijajcie na grupę widzów Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie. No i też napiszcie, w kogo idziecie w pomocy, jeżeli zamierzacie iść w toty pomocników. No i ja będę się z wami żegnał. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.